Witam z tej strony Paradox Camera i witam Was w następnym odcinku Filmy na Halloween. Dzisiaj będziemy brać pod lupę Wiedźmę Chrzestną, czy anima-, animacja z dwa tysiące trzeciego roku, która była moim takim klasykiem dzieciństwa. Pamiętam, że jak byłem mały, to miałem to na D V D, oglądałem kilka razy, ponieważ podobał mi się bardzo klimat tej animacji. Mm, esencja Halloween, czuć tą taką, jakby to powiedzieć, tą atmosferę Halloween. No i też postacie tych takich dzieciaków, które prankowały młodszą siostrę, e, kuzynkę, czy kto tam wie, kim ona była. E, prankują ją, no i ona się boi, ponieważ no, boi się strasznych rzeczy. No i trafia na krainę, gdzie jest właśnie Wiedźma Chrzestna, która właśnie ma, e, swoich znajomych wampirów, wilkołaka, szkieletora, no i organizują przyjęcie halloweenowe. No i ta młoda właśnie tak dziewczynka właśnie jest na tym przyjęciu, no i poznaje te nowe osoby. A w międzyczasie właśnie ci, <clears throat> ci starsi rówieśnicy mm, tej, e, małej dziewczynki, no martwią się o tą właśnie siostrę młodszą, co z nimi jest, co z nią jest, ale nie, nie jakoś no bardziej czekają, czekają, czekają i tak dalej. E, Między tym posta-, postacie są fajnie zarysowane, te, te potwory, wampiry, szkieletory, e, budują taką fajną właśnie atmosferę. Tak samo te dzieci, e, no, bawią się właśnie w dorosłych. Pamiętam, że też kiedyś bawiłem się w dorosłych. No i ich zabawy właśnie przypominają mi młodsze czasy, kiedy właśnie też się tak podobnie bawiłem, więc te dzieci zachowują się jak faktycznie dzieci. Mm, no i później no, jest prank, są pranki właśnie też, e, na tych właśnie, ta młodsza, e, siostra mści się potem na tych dzieciach właśnie, które ją straszyły, ale wszystko raczej rozwiązuje się ugodownie, więc jeśli chodzi o samą animację, no to, e, no jest trochę tania i tak dalej, to nie był jakiś wysoki budżet, też, e, sama bajka, ten film trwa dosłownie tylko czterdzieści chyba sześć minut, więc strasznie krótko, więc nawet to jest bardziej taki krótkometraż, e, specjal, specjalny na Halloween. E, no ale w ogóle no fajna jest ta Wiedźma Chrzestna, te wampiry i tak dalej, więc na początku ta dziew-, dziewczynka się boi tego wszystkiego, ale potem, e, zaprzyjaźnia się z tymi potworami, co są na imprezie Halloween. Więc na plus oczywiście tutaj też no, e, atmosfera Halloween, postacie, te potwory.
E, takie przygody, no i głównie no właśnie ta esencja tej atmosfery Halloween. No animacja może jest tania i tak dalej, ale fajnie wygląda, jeśli chodzi o ten taki cel shading ma. E, więc miło się to ogląda, dziecię, dziecięca klasyka e, i nawet po latach e, nawet dobrze się to właśnie ogląda, tą projekcję. Więc to była Wiedźma Chrzestna.